No już się robi przyrodniczo sympatycznie. Właśnie minąłem <clears throat> Bogatyńskie. E, jadę w stronę rzeki e, Pasłęki i lecę na Lesiska, potem na Klekotki. Tak się te miejscowości nazywają, a krajobrazy, zobaczcie, po prostu rewelka. Jazda takimi polami, otwartymi przestrzeniami, zwłaszcza jak jest chłodniej, ma swój urok, bo, bo fajnie słoneczko dogrzewa, ale ogólnie jest chłodnawo. Niemniej jednak radość z jazdy przeogromna jak zawsze. Najgorsze jest zawsze zebrać, iść, nie iść, a może padać będzie, a może nie będzie, a może słońce zajdzie, a może za ciepło będzie, a może za zimno, kurczę. Brać dupę w troki i iść na aktywność fizyczną. Minimum raz w tygodniu, żeby nie, nie pielęgnować chorób. I fajnie by było zrobić mądrą akcję. Nie zostań w domu, tylko wyjdź, kretynie, na słońce. Tak to się powinno nazywać. Już pomijając, czy ta korona ściema jest, czy nie ma, ja w to szczerze wątpię. To nosić maseczkę, zachowując odległości, no to jest w ogóle piramidalny, piramidalne nieporozumienie, no delikatnie mówiąc. Ja tam o swoją wolność będę walczył do końca i nikt nie, nie ma prawa jakąś gówno ustawą zmusić mnie do czegokolwiek, tak? Ustawa jest, właściwie to, żeby to była ustawa. Natomiast jest to jakaś tam uchwała, która nie ma mocy prawnej i łamie konstytucję. A ja z takiego fanu jak tu nie zrezygnuję, choćby kurwa do mnie strzelali. Nie ma takiej opcji. I nie dajcie sobie tego odebrać. Apeluję o to wszystko od dawna. Ciach. Zobaczcie. Rzeczka Pasłęka bodajże. Jeżeli się nie mylę. Ale tu tylko, tylko Pasłęka płynie, więc... Yeah.
I to jest właśnie wolność. I co? Siedzieć w domu, zakładać maseczki? Wolne żarty. Świat jest zbyt piękny, żeby kultywować takie idiocy, idiotyzmy po prostu. Yeah, coś pięknego. Nikt nie może nam tego zabrać, pamiętajcie. Pomacham jeszcze raz. Ja sobie chyba tu posiedzę chwilkę. Jest po prostu czad.